Wyposażyłem się w płytę od ASRocka, której właśnie będę robił unboxing. Płyta nazywa się Fatal1ty Professional Gaming i7. Jest to płyta przystosowana pod procesory na architekturze Skylake, czyli socket 1151. Płyta jest dość mało popularna ze względu na jej cenę. Ja jednak wybrałem ją, ponieważ ma wiele zabezpieczeń i udogodnień w kwestii podkręcania. I będę jej używał do pracy na programach wraz z procesorem i7 6700K. Jeśli chodzi o unboxing tej płyty, to widziałem chyba tylko jeden unboxing gdzieś na YouTubie w dalekich odmętach internetu. Ponieważ płyta posiada tyle różnych rozszerzeń i udogodnień, nie będę w stanie opisać ich wszystkich, więc prezentuję to głównie jako unboxing. Wszystkie możliwości płyty głównej zobaczycie w linku, który umieszczę pod opisem tego filmu. Mamy tutaj instrukcję wraz z płytą ze sterownikami oraz naklejką na obudowę. Gdzieś po pudełku widać, jak się przerzucają trzy bardzo małe śrubki, osobno zapakowane, co jest ciekawe. Są one potrzebne do zamontowania naszych dysków na złączu M2, które posiadamy aż 3. Oraz kod do programu XSplit Premium na 3 miesiące. Szkoda, że nie rok. W pudełku znajduje się łącznie 4 kable SATA w dwóch opakowaniach w kolorze czarnym. Kable SATA są przystosowane pod standard SATA 3.0. Jest tu również mostek do SLI, do kart graficznych. Naszym oczom ukazuje się płyta w kolorze czarno-czerwonym, jest zapakowana w folię antystatyczną oraz styropian, który ma ją chronić przed uderzeniami i wszelkimi uszkodzeniami technicznymi. Przystosujemy tak, żeby ładnie można było ją wyciągnąć. Oczywiście folia antystatyczna. Nic więcej już w pudełku raczej nie zastaniemy, więc je odkładam. Teraz tak.
Tak wygląda płyta. Więc co z ważniejszych rzeczy? Ma wielkie radiatory, żeby chłodzić.
Ja będę przybliżał.
Okay. Mamy tutaj sloty na łącznie 64 GB RAMu, które obsługuje ta płyta główna.
No to bierzesz, że...
Maksymalna częstotliwość taktowania RAMu przez tą płytę główną wynosi 3866 MHz plus overclocking, czyli można jeszcze podkręcić RAM do granic możliwości. Mamy tutaj dwa przyciski, jeden jest do włączenia komputera oraz drugi do resetu, podczas kiedy nie jest wbudowany pod obudowę. Mamy tutaj również wyświetlacz kodów oraz trzy złącza SATA M2 oraz moduł na Wi-Fi. 4 sloty PCI, dzięki którym możemy wsadzić 3 lub 4 karty graficzne. Sekcja procesora posiada aż 12 faz, którą musimy zasilić minimalnie złączem 8-pinowym. Płyta główna posiada pełne wsparcie dla głośników 7.1 oraz ochronę przed zakłóceniami magnetycznymi oraz elektrycznymi. Tutaj widzimy lepiej naszą sekcję zasilania, która jest po prostu monstrualna. Płyta główna posiada aż 10 portów SATA oraz 3 porty SATA Express. Mamy tutaj dwa porty USB 2.0, DisplayPort, HDMI, USB 3.1 w formie typu A i C, 4 porty USB 3.0, dwa wejścia na kable LAN, gdyby jeden nam nie wystarczał, oraz złącza dla dźwięku.
Z udogodnienia dla graczy płyta posiada port USB, specjalnie dedykowany dla myszki, który ma częstotliwość odświeżenia do 1000 Hz. Oraz Macro Key oraz Sniper Key, który kompletnie nie wiem, do czego służy, bo nigdy czegoś takiego nie używałem, ale być może w przyszłości przetestuję. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do innych unboxingów, a jeśli film Ci się spodobał, to byłoby miło zobaczyć taką małą zieloną łapkę w górę, która by mi dała jakiś chwilowy przypływ endorfin, za który byłbym Ci wdzięczny. Cześć.